Siemano bukmacherskie świry, po majówce wracamy z naszymi propozycjami na kanale YouTube. W środku tygodnia czekają nas spotkania półfinałowe w europejskich pucharach. W weekend natomiast możemy poznać kolejne rozstrzygnięcia ligowe. W czwartek Mistrzostwo Włoch świętowało Napoli. My mamy dla Was dzisiaj dubelka, którego gramy u legalnego bukmachera ebetX. Załóż konto klikając w link z pierwszego komentarza, złóż depozyt o wartości pięćdziesiąt złotych i odbierz freebet o takiej samej wartości. Wpłać pięćdziesiąt złotych, odbierz sto. A teraz lecimy z naszą analizą na dzisiaj. Pierwszy mecz, jaki obstawiamy, to spotkanie Liverpoolu z Brentford w Premier League. Po porażce Manchesteru United na Amex z Brighton w Liverpoolu odżyły nadzieje na zakończenie sezonu w top cztery. Czerwone Diabły nad The Reds mają cztery punkty przewagi, ale też jedno zaległe spotkanie. Ponadto w sobotę Liverpool czeka niełatwy mecz z Brentford. Pszczoły po sześciu meczach bez zwycięstwa wygrały z Chelsea dwa do zera oraz z Nottingham dwa do jednego. Liverpool natomiast może pochwalić się serią pięciu kolejnych zwycięstw. Jednak pomimo wygranych w tych meczach mogliśmy zauważyć, że mają oni nadal duże problemy z grą w defensywie. Dwa gole stracone z Nottingham, czy aż trzy ze słabiutkim Tottenhamem nie przystoją drużynie, która chce grać w przyszłorocznej edycji Ligi Mistrzów. My tu tradycyjnie w meczach Liverpoolu idziemy w gole. Obie drużyny nie brylują, jeśli chodzi o grę w defensywie. Spodziewamy się kolejnego spotkania, w którym zobaczymy wiele bramek i gramy tutaj zakład. Obie drużyny strzelą gola. Drugi mecz, jaki obstawiamy, to spotkanie Nicei ze Stade Rennes w Ligue jeden. Nicea zawiodła w dwumeczu z F C Basel, przez co nie wygrają oni europejskiego trofeum. Ostatni weekend wreszcie zgarnęli trzy punkty, jednak ich rywalem był spadkowicz z Troyes. Rennes natomiast wciąż walczy o udział w przyszłorocznej edycji Ligi Konferencji. By do tego doszło, muszą oni ustabilizować formę wyjazdową. Po serii pięciu domowych porażek w delegacji wygrali oni z Nantes i P S G oraz zremisowali z Auxerre, by w kolejnych dwóch znowu nie zdobyć ani jednego punktu. Nicea w tym roku bramki u siebie nie strzeliła tylko z Lens i P S G. Rennes natomiast będzie grać ofensywnie ze względu na gorszą formę Nicei. To powinno nam zagwarantować duże emocje i bramki. Tutaj także gramy zakład B T S.
I tak prezentuje się nasz kuponik na dzisiaj, którego gramy u bukmachera ebetX. Płać pięćdziesiąt złotych u tego bukmachera i odbierz freebet o takiej samej wartości. Szczegóły w pierwszym komentarzu. Na koniec mamy dla Was jeszcze konkursik na spotkanie Liverpoolu z Brentfordem. Do wygrania są trzy bonusy do bukmachera ebetX. A co musicie zrobić, żeby wygrać? Musicie wskazać minutę pierwszej bramki w tym meczu. Wygrywają trzy osoby, które wskażą poprawną odpowiedź lub będą najbliżej. Powodzenia!